Pan Mateusz pyta. Witam panie Stanisławie, jeśli zostanie pan prezydentem Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, to jaki program będzie pan oferował względem osób niepełnosprawnych? Sam taką osobą jestem. Będzie pan za dofinansowaniem typu 500+ i legendarnym Menelowe Plus, czy skłoni się pan bardziej w stronę zmiany przepisów, aby osobom niepełnosprawnym było łatwiej znaleźć pracę i w ogóle łatwiej odnaleźć się na rynku pracy? Pozdrawiam, jak na razie ma pan mój głos. Mateusz.
No to powiem tak, przed chwilą w poprzednim programie to, że to byłem pytany, czy chcę zlikwidować wszystkie socjale i tak dalej. No więc mówię, że gdyby się dało wydzielić sprawę wydatków związanych z niepełnosprawnymi, czy sierocińce tego typu, że to nie są socjale, to bym powiedział, że wszystkie trzeba wywalić. Ale ponieważ de facto jest to pewien rodzaj programu socjalnego, tak samo związany z niepełnosprawnymi, dlatego zawsze mam trudność w odpowiedzi, bo mówię, że większość socjalnych wydatków trzeba wywalić, no ale jednak nie wszystkie. No akurat ja nie chcę państwa anarchistycznego, ja nie chcę, żeby tak samo nawet, jeżeli by miało zagrozić nawet dla najgorszego lenia śmiercią, bo nie ma chleba do włożenia do ust, to jakiś tam powinien być dodatek od państwa, ale na pewno powinna być pomoc dla niepełnosprawnych, a już w szczególności coś, czego ja dawniej jako młody człowiek nie zauważałem. Irytowałem się, że gdzieś tam progi obniżają, że tam jakieś tam dla niepełnosprawnych i tak dalej. No, potem mi trochę rozumu do głowy więcej weszło. No i zobaczyłem i przemyślałem też, że coś niewiarygodnego jest, że w urzędach publicznych potrafią być przeszkody dla niepełnosprawnych. W urzędach, gdzie do których ci niepełnosprawni mają dojść, mają załatwić sprawę, co jeszcze gorzej, zmusza się ich, żeby tam byli. Tam, nie wiem, tymi podatkami, zezwoleniami, koncesjami, nie wiem, załatwianiem różnych spraw, prawda? Zmusza się ich, a z drugiej strony są tam przeszkody typu dla niepełnosprawnych. No to już jest kryminał po prostu. Wszystkie tego typu instytucje publiczne powinny być naprawdę dostosowane do osób niepełnosprawnych. Ale podobnie jak infrastruktura na przykład drogowa, nie? To, co jak mówiłem o tym przykładowo obniżaniu krawężników przed przejściami i tak dalej, nie? A czy tam się pojawia problem z niewidomymi, ale to jest, to nie ja mam się bawić tym jako specjalista. Te rzeczy mają być robione i na to państwo musi mieć pieniądze po prostu, z tym, że na to akurat wydaje się dzisiaj na sprawę osób niepełnosprawnych, tak naprawdę państwo przy tych innych socjalnych sprawach to wydaje kompletnie symboliczne pieniądze. Na dodatek rzeczywiście ma pan rację, prawo jest kretyńsko skonstruowane. Zamiast dać ułatwienia niepełnosprawnym, to udaje, że daje ułatwienia niepełnosprawnym i tyle. Więc w tym przypadku akurat Ja nie wyłączam państwa z działania, prawda? Są elementy, które państwo musi zrobić, bo nikt inny tego nie potrafi zrobić. No, nikt nie zrobi przepisów związanych z ułatwieniami dla niepełnosprawnych w urzędach publicznych, z infrastrukturą drogową czy tego typu rzeczy, nie? To należy do obowiązków państwa, poza wszelką dyskusją. No. Natomiast ja mówię, no teraz się da, nie, proszę wybaczyć za to menelowe plus, ale może się zdarzyć, że obecnie państwo to zrobi. No ja się wystraszyłem rzeczywiście, bo wtedy będę winien i będę się musiał bić w piersi albo gorzej. Ale gotowe jest to zrobić, na co idą potworne pieniądze na tego typu rzeczy, a nie na te rzeczy, które jego psim obowiązkiem jest zrobić, jak na przykład przyjrzenie się problemowi niepełnosprawnych. Tyle, no. Ja to zawsze głosiłem, zawsze mówię, nie?